Siemaneczko ludziska, z tej strony Kazik i jak widzicie dzisiaj już jestem tym razem na polu, nie zaczynamy nigdzie tam z jakichś miejsc, tylko ja już zacząłem po prostu ciężką pracę w polu. Tak wyszło, że tniemy sobie, u kogoś jest przegłos ogólnie. Nie wiem, którego z chłopaków jeszcze. Także ludziska, widzicie sobie, ja bardzo ładnie...
Jeszcze jest?
Nie, już nie ma, jest okej. Kukuryckę sobie tnę. Miki teraz tam... Miki, co ja pierdzielę, za dużo z Mikim dzisiaj czasu spędziłem i wam Miki. Mati zaraz ma tam wpaść i z kremerkiem będzie napierdzielał, już go słyszę gdzieś.
Już zapierdzielam.
O. No to poczekaj. Ja tu wysypię to, co mam. O, ładnie się sypie. Ludziska, dzięki, ogarnąłem dzięki wam ten przy kombajnie. Jurek dokładniej ogarnął. I tak, wbijajcie na snapa, Kazik478, dodawajcie, pooglądamy sobie. Uśmiejemy się i najwyżej to zobaczymy, jak to wyjdzie. Z tym snapem. Już sporo osób nie dodało, już sporo snapów obejrzałem, także to.
Jurek.
Słucham cię.
Patrz kasę.
Chłopaków tam dzisiaj, do chłopaków tam nie będziemy jechać, bo chłopaki sobie tam zboże wywożą, a my sobie tu potniemy w tym czasie kukuryckę.
2, 5, 6.
Tak na jeden rząd, ale tak realistycznie bardziej.
Idzie.
Żeby to jakoś wyglądało. Mati, od jednej strony ci ciąć?
No tak by było najlepiej.
Dobra, bo ja jeszcze tu poprzeczę będę musiał rąbnąć. A to...
No to weź sobie zrób poprzyczę jeszcze nawet mi to starczy.
A czekaj, no tutaj jeszcze rąbnę na dłużkę sobie w ten sposób, żebym tak mniej więcej wiedział i będzie gicior.
Koniec. Ile masz?
10 tysięcy prawie, to jeździ, jeździ, jak skończymy, bo oni tak na razie nic będą sprzedać, jak skończymy dopiero podliczymy.
Wiem, dajcie sobie.
Nie no, my człowieku tutaj zanim to zetniemy, to ło, panie. Może tak wychodzi, że tu jest sporo tego. Dobra. Vloga żadnego nie ma z targów i nie będzie ze względu na to, że ogólnie się zawiedliśmy, co to tam było, to...
No, stypa.
No stypa, my przejechaliśmy sporo.
<coughs> Po uju to było.
Chłopaki też w chuj kilometrów przejechali, jak widzicie, dobrze.
Ale w sumie najlepsze z tego było nasze spotkanie.
No i muszę wam coś ludzie powiedzieć.
No.
Powinniście dostać opierdziel za to, że nie podchodziliście, bo widzieliśmy naprawdę...
Chowaliście.
Tak, wiele osób się chowało, naprawdę było to widać.
No paru podeszło, nie?
Parę osób podeszło, także...
5 grupek chyba. Albo 6.
No, coś takiego. Także pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Te osoby.
A najlepsze wiecie co? Miki dostał dzisiaj snapa od osoby jednej, która go widziała.
Mhm.
Aha.
Jak stał pod KFC. To ktoś go widział i tylko zrobił snapa. Mati, bo cię nie widzę w lusterkach.
O Boże. I nie podszedł, nie zagadał i nic, nie?
Nie. Zrobił sobie zdjęcie i Mikiemu na snapa wstawił.
I teraz tam chłopacy chodzili.
No Boże, to jest takie bez sensu.
No ale no, byśmy pogadali, pośmiali się, a ktoś po prostu nie podszedł. No trudno. Także...
Poszedłby po cheeseburgera i ten.
Kurczę, za głęboko wjechałem.
I szejka. <laughs>
Także ludzie, no podbijajcie, no kurde, przecież nie jesteśmy jakimiś tam nie wiadomo kim, żebyśmy nie pogadali.
Po to jesteście, żeby pogadać, nie?
Spoko, spoko, spoko.
Także było ogólnie naprawdę.
Chociaż my i tak jak zdjęcie robiłeś, to my tam z Matim i z Bartkiem na bok.
No przecież nikt wam nie kazał.
No, odchodziliśmy specjalnie, żebyś tam miał. Co ty masz za ten? Dura? Czekaj.
No.
Płasar?
No widzisz.
Gdzie ty kosi? Tam pewnie pod lasem.
Może Jurek odejdź. Ale kolba. Takiej kolby to mi jeszcze nie wciągło do zbiornika.
Tu. Przejechał mnie, skurczybyk. Aż mnie łeb rozbolał.
Dobra, jeszcze. Jeszcze jeden poprzecznik walny i będzie prima sort.
A ty jeszcze jedziesz, jedziesz tu.
Jadę.
Gdzie ty jesteś już? No ty jesteś gdzieś pod domem już.
Na szczęko domu.
Ten, jak coś to odepniesz mi przy tych przyczepach i przyczepę weźmiesz.
Dobra.
Ludziska, tnę na ziarno, bo nie chcieliśmy wszystkiego na kiszonkę robić, a szczerze mówiąc po prostu nam się skończył czas na tą nasieczkarnię.
No, nie chciało się robić, jo, nie chciało się.
<laughs> Na wypożyczenie. Nie, skończył nam się czas.
A w sumie poczekaj, jaka jest różnica cenowa?
W chuj pewnie.
Kukurydza.
Droższe pewnie.
Dużo jest droższa kiszonka.
600?
No.
A jo, kiszonka teraz 1600 jest. Dwa razy tyle.
No, no to nawet dwa razy tyle.
To weź tutaj i weź mi tylko.
A powiedz mi, a kiszonki już by było kilka przyczep.
No.
A na ziarno dopiero co ja tu mam? Zbiornik niecały wysypałem i drugi mucę.
No i niedługo już będą nowe zakupy na przyszłą serię.
No także na następnym odcinku prawdopodobnie jakieś New Hollandy do nas wjadą na gospodarstwo i do chłopaków.
Jo, Ciucholandy, nie New Holandy.
No ale podejrzewam, że ten New Holland pójdzie za 914 Mati, co nie?
Cicho.
No na pewno.
914 się wymieni.
<clears throat> A u nas może coś innego jeszcze wejdzie, zobaczymy. Może też New Holland, może coś innego.
Bo za 900, bo wtedy te będą dwa takie mocniejsze ciągniki.
Się zobaczy.
Pokombinujemy. Za 902, bo 914
Można i tak.
No dwójka, no.
ta. Mocniejsza jest chyba.
914 ma przedni jeszcze.
W końcu będziecie mieć coś większego.
No.
No.
Tak to zawsze gadał, że
To w
Jo.
daliśmy im.
końcu coś z równą waszą mocą. Waszych ciągników mocy.
Wejdź na serwer, zobacz co mamy. Nie, nie wejdzie.
I tak wszystko mocniejsze.
Chcesz sztywny hol pobrać?
Ciucholand to ty.
Ale to i tak podejrzewam, żeby ci przyciągnęła.
Cholera wie. Pomody są niedopracowane, także wiesz.
No, tak coś podejrzewam.
A te stare New Hollandy to... To były ciągniki, a nie teraz.
Są one mocne. No.
No na pewno.
Ale coś mi się zbugowało.
Wało z łychą.
Także nie ma co porównywać.
Ile Jurek ma tam ta przyczepa, to dużo?
Ale odjebałem.
No nie wiem, nie zwróciłem uwagi.
O, odrypałem. Nie zauważyłem, że miałem dużo procent. I człowiek jak wpadłem, to jak dzik w te. Jak dzik w paśnik w tą kukurydzę wjechałem.
Jak moja była ksywka wpadłeś.
O kurczę, Mati tu zapierdziela.
A, bo...
Mati, jak możesz, to później przeprowadź ten na poprzyczę. Ten
Już idę.
To jest już inne zboże.
92.
No, tam jest jęczmień.
Fa, kurwa, tak było blisko posypane pszenice. Ja mówię, kurwa, co jest?
A mnie coś usta piekło.
Ty, to wiesz co? Ja to wywalę na halę gdzieś. I to będzie leżeć tam do materiał siewny, wiesz?
Jęczmień, nie się zostawi.
No nie, ten, ja tutaj jest chyba, nie wiem, zobaczę co to jest. A co ty bierzesz?
Ja pszenicę.
No, a ja tu resztkę pszenicy zostawię na siew.
Wycofnę lekko.
No cofnij, o dobra, idealnie. Prima sort, dobra.
W ty pierwsze zawalić chyba nawet.
Łączę tyle.
Niech każdy może walić, gdzie się chce. Gdzie mniej będzie przeszkadzać.
No.
Ups, Mati, tu będziesz musiał poprawić.
Tu zaraz znajdę jakieś miejsce.
Wiem.
Bo wyciągnął mi header, no.
Ok.
No już mam miejsce. Koło headeru nawalę.
No kurczę, nie tak mam przestawione. Także... Ludziska, od razu jeszcze sorry za ten modpack, że on nie wychodzi, ale szybki internet mi się skończył.
Skończył ci się?
Tak, dzisiaj mi się skończył.
No, wczoraj na live'ie.
No wczoraj człowieku po tym live'ie dostał tak w dupę. Że to głowa mało, bo ja tak to tego mało co korzystałem. A po wczorajszym live'ie tak internet dostał w dupę, że praktycznie cały no transfer się skończył i tyle. Dzisiaj wrzuciłem raptem 800 mega co tego filmiku. I reszta się wrzucała normalnie z tego. Na wolnym. Także z Mikiem czekaliśmy półtorej godziny, żeby cokolwiek na kompie ruszyć. Tak już wrzuciłem 80 coś.
Znowu będziesz mnie coś rzucał.
A luz. Da się radę. I tak.
Sprzedałeś?
Sprzedaję.
No 10 tysięcy na razie wam wpadło, niecałe.
Nie, 50.
20.
Już.
20 niecałe też, no. A jeszcze jęczmienia o ile. Muszę sprawdzić, gdzie jęczmień lepiej chodzi. O, jak dobrze.
Jęczmienia mało jest. Przyczepa.
Jak jęczmienia? Jęczmienia więcej niż pszenicy.
Nie, tam jest jeszcze były dwie kubki tego pszenicy i jedna jęczmienia.
Co się kiełpik tnie?
Taka mała.
Mhm.
O Boże, to też na siew pójdzie.
Ty nie mnie, czy nie?
Teraz już nie.
Tak przez chwilę.
Ale jutro będzie miał kiełpik nowe. Dobra.
Może.
Prawdopodobnie.
Prawdopodobnie. A to ktoś ci kupuje, czy...
Nie są.
A ty to się stanęło?
W końcu.
Nawet nie musiałem patrzeć, Mati, że coś się stało, tylko
A jakiej firmy nie wiesz?
Nie wiem jeszcze.
słyszałem po twoim warku.
Nie, bo tu patrzę, tu... Aha, bo ty wyjechałeś tym, dobra.
Ta, wyjechałem w sensie headerem kawałek i wiesz. Złapał po całość.
Tak mówię, kurwa, mówię, zbugowało się, co tak stanąłem, mówię, co jest. Ale to...
Nie, nic nie stało. Nie, ale ładne rzeczy tu są porobione na tych mapach wszystkich, także genialnie to wygląda. Te skiny, to wszystko, ła. Skiny jak ses. Lol. Także też sorki za tą nieaktywność 3 dni. A tak się złożyło, że jednego dnia targi.
Ej, tu są jeszcze dwie kupy jęczmienia, co ty gadałeś?
Aktywacja. To tak samo. To tak samo.
To tak samo?
A nie, pszenicy.
To.
No, mówiłem.
Znowu się przepinaj, nawal tam na hale.
Najgorsze, że kręci mnie w nosie i pewnie kichnę zaraz. A tego by ludzie nie chcieli.
Aż urwie ci dupę.
Wyłącz mikro na chwilę.
Ale kamerka? <laughs>
Ale to co, no to nie będzie tego pierdolnięcia.
Kazik, co jest najgorsze u krowy, jak badasz cielność?
Nie, jest okej.
Jak jest niedzielna.
Nie. Jak krowa zacznie srać i kichnie.
No u nas jeszcze takiego przypadku nie miał.
No, u nas raz tak było.
No też nie.
I później tak, weterynarz tak, nie, tą ręką tak wiesz, ocierał się, nie?
O kurwa.
<laughs> To klasnęła to chłopie.
Chyba dwie odmiany kukurydzy miałem.
A co, jedna lepiej sypie, druga gorzej?
Nie, na jednym na tej Roland przyczepie jest takie żółciutka, a na tej Pronarce jest taka bardziej taka ciemniejsza.
Inaczej wygląda.
Nie wiem, która bardziej realistycznie wygląda.
Gdzie ci Jura te przyczepy?
Chyba już musiał chwilę poczekać, bo ona się załadować tą ci przyczepę żółtą.
Nie, bardziej Pronarka lepiej wygląda.
Bo byłem tutaj te siewki. Odwoziłem.
Dobra, i poszli. Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak równiutko sobie grałem.
Już?
Tak to jak mi tam pasowały brzegi, nie brzegi, wszystko to szło. A teraz...
A żeby tak...
Ej, nie wiecie, czy kurde coś powiedzą za nagrywanie na basenie?
Nie wiem, co się stało.
No
Nie wiem.
Ja
raczej.
A czy Bartek nagrywał na basenie?
się najlepiej. Ja się ratownika zapytałem, mówi tak, że ten, tylko żeby ludzi nie było widać.
To tak trochę słabo, <laughs> jak ludzi ma być nie widać.
Ale jak w wodzie pływasz, ten to.
Nie, no nie mam uchwytu, a monopadu mi szkoda. W sumie mam jeden.
Na głowę masz?
Na głowę mam.
No, to na głowę sobie załóż.
A no na głowę to wiesz, takie jest tam 2 na 10, bo mnie nie będzie widać.
To z monopadem pływa.
Akurat by się kogoś może vloga
Ja widziałem gościa na basenie, kurde, z oryginalnym GoPro monopadem pływał.
No, masz dwa.
Ja mam dwa, także jedną pod wodę mogę wziąć.
No.
Jeden będzie bardziej rdzewiał, ale to jest aluminium. To nie powinno tak.
To je amelinium.
Nie, chyba.
A melinium! Tego nie pomaluję.
Trzeba farbę ameliniową.
O, później wam coś puszczę. O kurwa, Romuś, o kurwa.
No pójść, posłuchamy. Widzowie też sobie chętnie posłuchają.
O Boże, znowu zacząłem kląć. Nie wiesz. Nie, nie puszczę tego.
Bo?
Bo to trzeba zobaczyć, obejrzeć.
No to ludzie już będą mieli przedsmak, będą może chcieli obejrzeć sobie.
No to poczekaj. Jak mnie nie wywali z tego.
<laughs> Dobra, zaraz cię pewnie wywali.
Jak słychać mnie?
Tak, kurde, mnie lewe oko boli.
Mhm.
Nie łączy ci?
Mnie też, bo mi dzisiaj wiór wpadł w oko.
A, wiór, a wirówka. Co? I tak chcemy się.
Słychać mnie? Na pewno?
Tak, tak, jest okej.
Tak.
Wiecie co, jeździłem w kabinie, to równiej mi się cięło, a teraz odpierdzielam.
Tak.
No w kabinie tak realnie.
Kombajn do mycia. Słabo słychać, Jurek.
Nie gadaj, to będzie lepiej słychać, może ja puszczę od nowa. To poczekaj.
Nie, to nie ma sensu, bo to nie słychać za bardzo.
Słabo słychać.
Dlatego mówiłem. O matko boska.
To później coś tam obejrzymy.
Uramati?
Tam.
Zmieścimy się na 3 przyczepy.
Co tymi dużymi burtami się
Zaraz przyciągnę tamtą.
Coś się tnie.
Teraz?
Okej.
Nie.
Dwie te duże burty się nie dało do niej?
Nie.
Nie, jeszcze tamtej nie sypaliśmy.
Ale nie, tutaj się pyta Bartek o naszą.
Tu do Jurka mówię.
Ale do tej żółtej mówicie?
Czy... no...
Mhm.
Pomarańczowej takiej.
Nie, tylko drugą można, bo trzeciej już nie.
O. Aha, dobra, easy.
Do zbóż, nie?
Tak, tak.
Trzecia jest tylko do kukurydzy.
Ja rozumiem.
W sumie widziałeś, jak ona miała z przodu siatkę na tej.
Bo się na kieszonki.
No tak, no kukurydza by przeleciała nawet.
Mhm.
Gnój by nie przeleciał, o. Obornik by nie przeleciał na pewno.
A właśnie, obornik od nas będziecie brać?
Nie.
Na razie nie.
No nie, to nie, wiesz, tam mi to tam nie zależy, będzie więcej dla darmowego nawozu.
No.
Pełen?
Mhm.
Mogłeś mi te przyczepy od razu podstawić, tak to muszę.
Kurczę, znowu zapomniałem jednej rzeczy.
Czekaj.
Dobra, dobra, już nie odpinaj.
A jakbym tą podczepił do tyłu, da się czy nie?
No nie wiem.
Dobra, wiecie co?
Raczej nie.
Będziemy kończyć.
Jest.
Chcesz się Jurek przejechać?
Nie.
Także ludziska, dzięki za oglądanko, dajcie łapeczkę, napiszcie komentarz, trzymajcie się, do jutra, hejka.